Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, dzisiaj pomysł na śniadanko albo kolację, jak tam sobie chcecie. E, ja tu robię na śniadanie, jeszcze e, wszyscy śpią, więc będzie chyba dobre śniadanie. Jeszcze tego nie robiłam przepisu, ale z tego co zaczerpnęłam jakiejś tam opinii, to jest super sprawa, więc musimy to wypróbować. Słuchajcie, przypominam tylko, że do dwudziestego siódmego są raty zero, plus do tego osłonka właśnie, którą dzisiaj użyjemy i szatkownica. E, te prezenty są, war-, wartość ich przekracza tam jakąś sumę, ale o, możecie je otrzymać za dwieście złotych. Także kuszę, kuszę, dzwońcie, piszcie, będziemy załatwiać. A my teraz, ci co mają Thermomixy, zabierają się za gotowanie jajek po turecki, i, po turecku. I słuchajcie, to jest w ogóle przepis z kolekcji jaja, ale jaja, jaja, coś takiego. Taką mamy kolekcję, więc używamy i korzystamy z tego przepisu. No i co? Rozpocznij gotowanie. E, widzicie, mój Thermomix się buntuje. Do naczynia wrzucamy jeden ząbek czosnku. Zakładamy miarkę z pokrywą. No i co? trzy sekundy, obroty osiem, miksowanie. Zapewne słyszycie, to już mamy zrobione. E, zgarniamy kopystką. O, przepięknie się ten czosnek nam tu e, aż na samą górę dostał, więc na pewno trzeba to zgarnąć kopystką, bo jeden ząbek to tak niewiele i trzeba to wykorzystać, tak? Słuchajcie, teraz tak, dajemy trzydzieści gramów masła i do tego oliwy z oliwek jeszcze, ale to będzie nam potrzebne. Jeszcze troszkę. Dobra, jest dwadzieścia dziewięć. E, I trzydzieści gramów oliwy z oliwek, czyli tak, trzydzieści gramów masła, trzydzieści gramów oliwy z oliwek. I tutaj będziemy znowu kusić aromatem. A, jedna druga łyżeczka e, suszonych płatków chili. Ja tu nie mam chili, więc użyję troszeczkę e, sobie czosnku w płatkach, bo przyprawy tak naprawdę możecie robić jakie chcecie. E, żeby coś tu było. Chociaż tu jest czosnek świeży, więc dwa płatki czosnku takiego e, w płatkach. Jak macie chili, to jak najbardziej korzystajcie z chili. Do tego jedna czwarta łyżeczki papryki e, mielonej. Tylko uważajcie, nie sypcie na, e, na ten wierzch noża, bo potem to się nie bardzo chce nam roztopić. Dobra, zakładamy e, pokrywę, nie zakładać miarki, czyli tu ściągamy miarkę. No i mamy trzy minuty, osiemdziesiąt stopni, obroty jeden, ale w międzyczasie bierzemy talerz i wykładamy go papierowym ręcznikiem. Odstawiamy i czekamy, aż nam się tu to masełko z tą oliwą i z tym czosnkiem poddusi.
No i dobra, już się roztopiło. Ojejku, wiecie, jaki ten zapach po domu się roznosi, to jest niesamowite. No tu żadnej rewelacji nie ma, oprócz tego, że o, chyba za dużo miseczkę wzięłam, ale no jest roztopione masło z oliwą, e, z przyprawami i to pachnie po prostu niesamowicie. Powiem Wam, że o, ja muszę tu wygrzebać wszystko, bo ten czosnek został mi na dole, więc wygrzebujemy nasz czosnek, bo będziemy tym polewać nasze jaja. Także będą niezłe jaja, podejrzewam, że nawet mega smacznie będzie. Ale dobra, lecimy dalej, słuchajcie. Teraz tak, do naczynia wlewamy dwieście trzydzieści gramów jogurtu greckiego. I tutaj jest taka wskazówka, żeby to było w temperaturze pokojowej. Mój tak nie do końca jest, no ale dobra, najwyżej wtedy troszeczkę dłużej to podgrzeję. dwieście trzydzieści. No już czuję, że ja to będę dorabiała jeszcze raz. No ale dobra. Dobra, mam dwieście czterdzieści. I teraz co? I tutaj pół łyżeczki soli. Pół łyżeczki soli. Ja już sobie naszykowałam takie naczynia, yy, bo zaraz Wam powiem, o co dalej chodzi. Dobra, zakładamy miarkę, tym razem z pokrywą, znaczy nie, właściwie pokrywę tym razem z miarką i tu mamy dwie minuty pięćdziesiąt pięć stopni, obroty trzy, czyli podgrzewamy ten jogurt trochę z tym czosnkiem i z solą. No i teraz tak, to musimy przełożyć do dwóch naczyń, w których będą podawane te dania. Ja właśnie mam takie ala kamionkowe i wiem, że one dosyć, e, trzymają, e, temperaturę, więc ja sobie tu wlewam ten sos, zamykam i czekam, co dalej. Bo słuchajcie, no tak naprawdę już zostało nam niewiele, ale jednak ten sos będzie sobie stygł. Zobaczymy, czy coś da się tu pomyśleć, bo tak szczerze, no zaraz będziemy próbować. Wiecie, że tu trzeba wypróbować, tak? Dobra, teraz tak, przełożyć, opłukać naczynie. Ja sobie zamiast opłukiwać naczynia po prostu podmienię, bo mam taką możliwość. Jeśli nie, no to szybko opłukujecie naczynie, zakładamy e, osłonkę z funkcją obierania. Widzicie, moja jest szanowana, jest jeszcze w pojemniczku. Także zakładamy je na noże. A, przykryć to, żeby nie stygło. Dobra, tutaj umieszczę. Dobra, siadła, siadła. Teraz tak, do naczynia wlewam tysiąc siedemset gramów wody. Tu na pewno tyle nie będzie, więc muszę dolać. tysiąc dwieście. Jest w czajniku, jest w czajniku, więc dolewam szybko, szybko, szybko. tysiąc siedemset. Ło, całe prawie naczynie. Dobra, jest. I do tego piętnaście gramów octu.
Dobra, zaraz do Was wracam, bo przecież nie przygotowałam sobie jajek. A nie, dobra, jest czas na szykowanie jajek. Słuchajcie, teraz tak, ocet biały. No ja zamiast białego miam, mam jabłkowy, więc używam. piętnaście gramów octu. To jest po to, żeby te białka się, jaja się nam ścięły. Dobra, i teraz tak, zakładamy pokrywę, zamiast pokrywy dajemy koszyczek i musimy tu szybko zagotować wodę. Używamy funkcji czajnika. Wiedzieliście, że w Thermomixie możecie, Thermomix możecie użyć jako czajnik do parzenia ziół na przykład, bo możecie sobie ustawić temperaturę jaką chcecie, a zioła nie zawsze się parzy w stu stopniach. Dobra, ja tu gotuję e, wodę, a w międzyczasie muszę mieć dwa schłodzone jaja rozmia- rozmiaru L i je rozbijam każde osobno. Także szykuję te jaja i tak naprawdę jeszcze chwila i będziemy degustować. Kochani, jak ta woda nasza już się zagotowała, chociaż przyznam szczerze, że dosyć długo to trwało, no to dajemy jajka jedno po drugim. Do tej naszej wody wrzucamy jaja i słuchajcie, ale muszą być one w osobnych miseczkach. I teraz dalej. Lecimy dalej. Zamiast miarki znowu zakładamy koszyczek. Szybciutko, szybciutko, trzy minuty, sto stopni, obroty zero pół. Gotowanie. Za trzy minuty już będziemy zaraz jeść. Słuchajcie, gotowe. Gotowe już nasze jajka. Wyciągamy je łyżką cedzakową. Jestem ciekawa, jak w ogóle to wygląda. No są, są takie jaja. E, wow. Powiem Wam, że jest niesamowicie. Zobaczymy, co to dalej. Dwa jajka. Chociaż dużo tu mi białka się oddzieliło, ale jest. Odcedzam to i teraz dalej. Teraz jak już e, odcedziłam, przerzucam to do tego mojego naczynia e, z, z, z jogurtem. Tylko tak, żeby nie prze... O! I polewam tą naszą oliwą e, z tym czosnkiem i tak dalej. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Wygląda przepięknie. Nie wiem, czy będziecie widzieli, bo nie chcę, żeby się wylało, ale na pewno będziecie e, widzieli to na zdjęciu. No i co? No i próbujemy. No i tu możecie e, udekorować świeżymi ziołami. Do tego by się przydały chlebki taki nan, tak? Mmm. Powiem Wam, że jest rewelacja. Jest jajko, rozpływa się, nie jest do końca ścięte, więc dla mnie jest super. Dobra, kochani. Kończę. Kończę na dzisiaj, bo idę jeść. E, bo ten zapach jest niesamowity. Tak moczyć sobie chlebek w tym rozpłyniętym właśnie żółteczku. E, I w tej oliwie, i w tym jogurcie. Naprawdę rewelacja. Jako śniadanie, jako obiad i w ogóle możecie korzystać z tego przepisu. Polecam Wam. E, no i co? Życzę smacznego i miłego dnia. Do zobaczenia, buziaczki. Pa, pa!